Witam was w kolejnym odcinku. W drugim już tym razem odcinku z Fallout Sheltera. Collect. Dobrze. No to zaczynamy naszą przygodę dalej. No. Co tutaj masz? Endurance. Trafię sobie na razie tutaj. Percepcję jaką masz. Tutaj też trafi. Dobra. Dobra. Dobra, to na razie wygląda tak, jak jest. Tu, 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 tu. Dałoby się jakieś stimpaki. Jakie mam teraz zadania? I obecną. Outfit. Aha. Momencik. Tobie byśmy mogli dać to. O, i teraz mamy skrzyneczkę i otwieramy. Unboxing skrzyneczki. 100 kapsów. Jaran. O, strzelba 4 na 6 damage'a. Woda 50 wody się przyda. O, i legendarka. Ło, no to teraz naprawdę nieźle. MK Power Armor, Strength, Power plus 1 i... Ja... Percepcja. Nie, teraz... Ło, jestem. Dobra, to musimy zbudować teraz storage właśnie, bo brakuje miejsca, ale naprawdę nie, no teraz to trzeba wybrać postać, która będzie za to odpowiedzialna. No jak nic. Która postać jest taka koks i będzie ona... Może z ciebie zrobimy. MK. Tyler Murray. O, i jeżeli chcecie, to będę nazywał postacie waszymi imionami. No i możecie na przykład sobie wybrać. Tutaj wam, o, wyświetlę właśnie listę. Wybierzecie jakie... Tą postać akurat mamy aktualnie. Imię, które mamy. I zmienię na imię, nazwisko wasze, jakie chcecie, albo nick, jaki chcecie. <clears throat> I odpowiednio będziemy dysponować tymi postaciami. No.
Dobra, no to znaczy tutaj, że jesteś silny. Mamy jednego Stimpaka, jednego to. Wyślemy cię na ekspedycję. Damy ci to, damy ci to. I explore. I lecisz. O, peta właśnie zrobiłem, Milusio. Zobaczymy, jakie możemy pety. Zobaczymy, co będziemy za zwierzę. O, kotek. Co dodajesz? 8% więcej expa. Cofniemy go z powrotem i damy mu na tego kota. Dobra. O, jednak nie dam żyć. A, no, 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 no. Cofnę go. No bo teraz Nie no, ten paramount się naprawdę dobrze przyda. Jeszcze na start? Uuu. O nie. Jadax. Mamy coś do ręki? Nie mamy. Nie powinni zginąć. To jest pierwsza fala, no to nie powinno być. A, poradzili sobie. Tu, tu, tu. Teraz dajemy to i to. I teraz explore. Pewny. Strength. Strength 2, dajemy ciebie tutaj. Dobra, idziesz tutaj. O, kolejne zadania. Collect to full, collect power. Sprzedaj jedną broń. No to póki co nie. Się nie przyda. Rush. Speed. No, póki co mamy. To bo teraz jedzenie się przydało. Dobrze. I jeszcze jeden raz. Uuu, teraz się chyba nie uda. Jest, udało się. To jest dobrze. No.
To co odblokowaliśmy? Mapa. A jeszcze nie mam mapy póki co dostępnej. Czyli nie mamy tych zadań. Bo później będziemy mogli wysłać na konkretne lokacje, gdzie można zdobywać łupy. Co mamy? I to będzie dopiero jak zdobędziemy Overs Office. To, jak Overs Office zdobędziemy. Wtedy dopiero będziemy mogli. I tutaj później mamy, żeby rozwijać się. Żeby rozwijać swoje zdolności. A później nawet lepsze zdobywanie jedzenia i wody. No a pięte to chyba starczy. I chyba limit, akurat mamy tutaj pokazuje ilość osób, 15 i tu jest ich zadowolenie i ogólnie limit to chyba jest 200 osób, z tego co pamiętam. No, także jest fajnie. Dobra, to mamy, to mamy. Przyspieszymy. Możemy? Nie, nie kombinujemy. To spróbujemy. Tak, dobrze. Dobra. Tu kapsy. Daily reports. No, czyli póki co nie możemy tego odebrać. No i tutaj mamy już babkę, co jest w ciąży. Tu. I po czasie będzie małe dziecko i one po kolejnym czasie rośnie na takiego mieszkańca, co może robić, bo tak to będzie chodzić po całej placówce. O. No. Tutaj mamy to, tutaj mamy... Dobra, co możemy nowego zbudować? Bądź rozwinąć się. Teraz się przydało zrobić medbaya, który bym umieścił tutaj, żeby zdobyć stimpaki. Dobra, coś tu mamy, expa, expi sobie. No, start jest naprawdę piękny. Piękny mamy tutaj start na razie póki co. Zobaczymy, jak to. Na zdrowie. No i się wszyscy praktycznie zregenerowali. Życie może się regenerować samo albo poprzez stimpaki. Ale życie samo się może regenerować tylko tutaj w bazie, nie poza bazą. Poza bazą trzeba używać stimpaków.
Później będzie problemy, bo bronie będą słabe i będą coraz większe ataki, więc będzie nie za ciekawe. Trzeba dbać o ich zadowolenie. Przy czym jak mają bardzo duży dostęp do jedzenia, wody i prądu, no to są bardzo, bardzo zadowoleni. No i są bonusy wtedy. Plus 10% właśnie do jedzenia tego całego. Do tych całych surowców, o. O, i mamy. Pyk, jak jest kolejne? A, czyli musimy przetrwać jeden pożar. Dobrze. No to tutaj spróbujemy wywołać pożar. Chyba wszyscy przeżyją to. A. Jakie mieliśmy... To spróbujemy tutaj wywołać pożar. Albo będzie atak. O, pożar? Nie. Atak. Tu. No i wtedy, kiedy mamy atak, nie możemy wykonywać ekspedycji. Nie możemy na przykład dawać tu oddziałów, które będą pilnować tego porządku tutaj. Raz, jeszcze raz. Teraz mam nadzieję, że będzie pożar. Dobra. No jakie mam kolejne zadania? Happiness jest stop. A, czyli musimy... 6, 86, 90... 100%. No to będzie troszeczkę ciężko. No. Pff. Nie pierdzielą się. Dobra, teraz się nie może udać. No wiadomo. 91% pory. Kurczę, no nie. No nie będzie pożaru, no. Jak spada im zadowolenie? No, niestety. Jak tam u niego? Jest dopiero piątą minutę. I sobie expi ładnie. O, a nie, jednak atak.
O, mamy ogólnie 600 kapsuł właściwie. A, i nie mogę też budować wtedy, kiedy jest atak. Dobra, przetrwaliśmy. A nie mogę budować. Dobra, teraz sobie zrobimy specjalne laboratorium. Dobrze. Zobaczymy ona, co miała. Ona miała fajną inteligencję, więc ją damy o tutaj, pyk. I kto tutaj miał jeszcze? A weźmy ją i dajmy jej to, tą, żeby dać jej 4 inteligencji. Wtedy ją damy tutaj. O. Pięknie. Ile tu jest są? Ile tu jest osób? Są. No to się zmieści dużo osób. Dobra, i ile to zajmuje? Jeden Stimpack na 7 minut. Później możemy ulepszyć. Ogólnie max jest póki co 15 stimpacków. Produkcja jest plus 1. 1 na... O, teraz na 3 minuty, bo akurat jest lepsza inteligencja. No to jakoś to fajnie będzie się produkowało. Trzeba oczywiście odbierać, no jeżeli pójdziemy na awka i nie będzie odbierać, no to nic nie zdobędziemy. Jak tam nasza postać? O, 25 kapsuł, 5 kapsuł zarobiła. Z czego? Also funds. No. Tutaj możemy rozbijać skały. Za oczywiście kasę, żeby dobudowywać. Co ma tutaj mamy jeszcze? O. Kolejne pieniążki. Takie drobiazgi, ale coś się zdobywa. No i tutaj póki co mieścimy 20 slotów. A razem mieścimy chyba... O no, 20 slotów tylko. Czyli to mieści 10 na starta. Bo na początku mieliśmy 10. Co mamy tu jeszcze w magazynie? Tu. G, A. To damy mu to. No zobaczmy, czy je możemy dać. Nie. Oj, prądzik, prąd brakuje. To musi być jak najmniej w tą stronę, a póki co mamy za mało generatorów. Przydałoby się ulepszyć. O, ulepszymy. O, i teraz mieścimy więcej. Później 1100. Teraz produkujemy też więcej, no ale też jest dłużej to wyprodukować.
No, nie kombinować. No. No i mamy tutaj jednostkę nadpodana. I dlaczego mamy? Jak stoimy z zadaniami? Sprzedajmy jedną broń. To 25 kapsuł i będziemy mieć kolejne zadanie. Gdzie jest tam? Tutaj mieliśmy ją. Tak, tu mieliśmy. Pyk. First 1. Magazyn. To. Sell. Ok. B. B. Teraz jakie mam zadanie? O, zdobądź 100 wody. O, zaraz zdobędziemy jedną wodę. Kolejna woda. Kolejna woda. Jeżeli się uda. O, ciekawe czy pożar? Nie, a tak. No, teraz nam zadowolenie spada i mamy 9% dodatkowych surowców. Mamy steampaczka ładnego, no to dobrze. Ile nam zajmuje? O, nie pokaże nam. No i też cała produkcja się zatrzymuje wtedy, jak jest atak. Więc ile taka? Taki steampaczek? Potrzebuję czasu, żeby się odnowić. No tak, z 3 minutki. No i jakoś to leci. Coś tam zdobyć ciekawego. Jednego kapsa, czy mam 26 kapsów, jak wróci. Tu za chwilę prądu będzie brakować. Trzeba się tym zająć. Wody mamy. Póki co nam bardzo tego dużo starczy. Przydałoby się jeszcze. Mam nadzieję, że się uda. Jest. Wildfire. Trzeba skończyć. 1 dolar to 100% world. Aha, czyli musimy mieć chyba jedną osobę szczęśliwą w 100%. No, ona jest chyba zadowolona, ale nie liczy tego póki co. Nie, nie liczę.
I teraz mam 88 podskoczyło, to ładnie. Czy coś nowego tu będziemy? O, od 16 osób odblokujemy Science Lab i będziemy Medbaya produkować. O, i później od 18 będziemy mogli robić większe ekspedycje. Póki co nikt nie przychodzi. O, i radio będziemy mogli ludzi zwołać później więcej. Dobra, czyli teraz potrzebujemy troszeczkę ludzi. Się przydałoby. Ty jaką miałeś charyzmę? Bardzo wielką miałeś charyzmę. Więc ty pójdziesz tutaj. 6, 7. I kto jeszcze tu miał dobrą, fajnie w miarę charyzmę? Ty miałeś 3 charyzma. O i dajmy. A ty jaką miałeś charyzmę? Mało, no to ciebie musimy tu dać. Ciebie tu damy. No, na chwilkę. No i później wrócą na swoje stanowiska. I trzeba będzie czekać. Wtedy będzie plus 2. Czyli będziemy mieć wtedy tą 16 i będziemy mieć tu 17. No i jeżeli jeszcze ktoś dojdzie, no to będzie 18 i będziemy mieć już oversize office. I chyba, ile kosztuje winda? 175. Ja bym zbudował teraz windę tutaj. Bo to jeszcze możemy zrobić jeden taki bloczek i możemy zrobić tutaj windę wtedy, bo nam starczy tylko na windę. I będziemy mogli pójść w dół. Ale tego nie zrobimy, tylko tutaj pójdziemy windą główną, to będzie główna jedna winda. O, przyszła jakaś nowa osoba. Pokaż co masz, masz fajną charyzmę. I strength masz fajną. No to póki co pójdziesz tutaj. Okej. Dobra, o i mogę już budować kolejną. Czyli w tym przypadku Science Lab, czyli wtedy będziemy mieć Over Office. Over Office. I od ilu jest ostatniego Nuka Cola?
No i póki co 16 już osób. No to bardzo fajnie. No, już tutaj się prądu zaczyna brakować. Czego jeszcze potrzebujemy? Corks to water. Kiedy woda będzie? Nie wiem. Spróbujemy. Jest! Robione. Cyk, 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 cyk. O, mamy zadanie zrobić jedno dziecko, no to będzie fajnie. To już za chwilę będzie. Success. No to ogień, to przetrwamy za chwilę. Ile mam pieniędzy? O! O, no to gitarka. Jedna osoba 100% jest zadowolona. 200 fooda. Ile to było? 50 kapsów. Uuu, prąd. Nie wiem właśnie, co zrobić z tym prądem. Czy jeżeli ulepszymy... Chyba powinniśmy stworzyć nową elektrownię. Za 150. Ach, schrzaniłem. Mogę tutaj zrobić. To ja bym wtedy zrobił office'a. Chociaż. I kosztuje destroy 20 kapsów. Kurczę. No, jeszcze atak mamy. Pięknie. Świetnie. No to zrobimy dwie elektrownie, będzie na start. Na start. O. No i wtedy też szczęście rośnie. Dzięki temu. Dzięki temu też szczęście rośnie. Dobra, coś tu zdobyłeś? Na razie nic, trochę podekspił sobie. I życie mu troszeczkę spadło. No, dawaj. Mhm. A teraz ciebie damy tutaj. I 5. I inteligencja 5. Prąd mamy. Mamy.
I będzie jedzonko. No, póki co z jedzeniem dobrze stoimy. Z prądem magazyny, powiedzmy, są ciekawe. No i ubiór daje coś to... Nie, charyzmy nie daje. Później są takie fajne ubranka właśnie, które dają plus 3 na start tej charyzmy i bardzo to plusuje, żeby zrobić bardzo szybko wielką kolonię tego ludzi. No.